Malenia, gnijąca piękność, wybitny wojownik, dobra siostra i kandydatka na stanowisko nowej bogini. A to jest Eldeński Lore w 5 minut. Malenia urodziła się jako dziecko królowej bogini Mariki Wiecznej i jej drugiego męża, eldeńskiego władcy Radagona. Miała starszego brata, Miquellę. Zarówno Malenia, jak i Miquella byli niebianami, co oznacza, że mieli potencjał, aby pewnego dnia stać się bogami, jak ich matka. Zawdzięczali to oczywiście rodzicom, gdyż mamusia jak i tatuś byli w gruncie rzeczy tą samą osobą, także dzieciaki dosłownie urodziły się z jednego boga. Niestety, pomimo prawie boskiego statusu, Malenia urodziła się ze szkarłatną zgnilizną, klątwą, która wyniszczała jej ciało. W pewnym momencie Malenia spotkała na swej drodze tajemniczego ślepego szermierza, któremu bezpośrednio zawdzięczała swój ogromny kunszt we władaniu mieczem. Jej niezrównane umiejętności bitewne oraz niezłomna postawa pomimo trawiącej jej ciało zgnilizny przyciągnęło do Malenii wiele lojalnych sług. Spośród nich wyróżniali się zwłaszcza rycerze czystej zgnilizny, którzy ślubowali walczyć u jej boku, pomimo że szkarłatna zgnilizna nieubłagalnie ich wyniszczała. Warto też wspomnieć o rodzie Marei, który czcił Malenię niemalże jako boginię. Malenia i jej wspomniany wcześniej starszy brat Miquella byli oddanym sobie rodzeństwem, a ich losy były ze sobą mocno związane. Widać to chociażby po przydomku Malenii. Malenia, ostrze Miquelli. Broniła ona swego brata z wielkim oddaniem za to, że ten uparcie i wytrwale starał się znaleźć lekarstwo na szkarłatną zgniliznę trawiącą ciało Malenii. A gdy jego starania nie przyniosły rezultatu, przygotował dla niej igłę z żywego złota, której magiczne zdolności choć trochę ograniczyły złowrogie działanie zgnilizny. I tutaj mała dygresja. Otóż Malenię widzimy wyposażoną w protezę prawego ramienia, lewej nogi i prawej stopy. Nie wiemy, czy jej kończyny amputowano z powodu niszczycielskiego wpływu szkarłatnej zgnilizny, czy też z powodu obrażeń odniesionych w bitwach. Prawdopodobnie jest też niewidoma. Wydaje się jednak, że protezy i ślepota nie wpływają w najmniejszym stopniu na jej sprawność bojową, wszakże Malenia i jej przyrodni brat Radahn byli ostatnimi z półbogów, jacy pozostali niezwyciężeni podczas wielkich wojen. I stąd płynnie przechodzimy do wielkiej bitwy pomiędzy Malenią i Radahnem właśnie. Ich siły starły się w rejonie zwanym Caelid. Po zaciętej walce, aby ostatecznie pokonać przyrodniego brata, Malenia uwolniła drzemiącą w niej szkarłatną zgniliznę, co doprowadziło do tak zwanego pierwszego rozkwitu Malenii. Rozkwit szkarłatnej zgnilizny był na tyle potężny, że zniszczył i skaził całe Caelid, pozostawiając region gnijącym pustkowiem. To samo stało się z oponentem Malenii. Ciało Radahna zostało zdewastowane przez zgniliznę, która też ostatecznie pozbawiła go zmysłów.
Wielka bitwa pomiędzy armiami Maleni i Radahna oraz pojedynek dwójki bohaterów miał dość duże znaczenie. Nie była to tylko kolejna bitwa podczas roztrzaskania i nie chodzi mi też tutaj o fakt, że była to ostatnia wielka bitwa tejże wojny. Informacje, jakie zdradziła nam fabuła dodatku Shadow of the Erdtree, jasno wskazują na to, że pojedynek Maleni z Radahnem miał miejsce z powodu brata Maleni, Miquelli. To Miquella wysłał Malenię w bój, aby ta pokonała Radahna, gdyż jego śmierć była Miquelli niezbędna do realizacji jego wielkiego planu. Podczas krótkiej sceny, kiedy Malenia przebija Radahna swoim ostrzem i pochyla się nad jego ciałem, zauważyć możemy, że wojowniczka szepcze do niego krótkie zdanie. Wiemy, że słowa Maleni poinformowały Radahna o tym, że Miquella oczekuje jego przybycia. I tutaj kolejna, szybka dygresja, gdyż jej informacja dość ciekawa. Otóż w czasie wędrówki po ziemiach pomiędzy nasz bohater może natknąć się na informację, że jeżeli Malenia rozkwitnie 3 razy, automatycznie stanie się boginią i to najpewniej bez udziału wyższej woli. Drugi rozkwit Maleni możemy zaobserwować, gdy jako zmatowieniec wkradamy się do korzeni świętego drzewa Miquelli. Malenia oczekuje tam na przebudzenie swojego brata i rzecz jasna bez chwili wahania podejmuje z nami walkę. Zaraz po salwie epickich tekstów, oczywiście. Jeśli damy radę powalić Malenię i dotrzemy do drugiej fazy walki z nią, zaszczyci nas ona swoim kolejnym rozkwitem. Wracając. Sama Malenia nie pozostała bez szwanku. Uwolnienie szkarłatnej zgnilizny wpędziło bohaterkę w śpiączkę. Została ona jednak uratowana przez jednego ze swoich wiernych rycerzy, Finleya, który wyniósł Malenię z pola bitwy i zabrał ją do świętego drzewa jej brata, Miquelli. Miała tam oczekiwać na jego ponowne narodziny, gdyż zjednoczony ze swoim drzewem Miquella sam starał się zwalczyć klątwę, z którą się urodził. Jednak jego losy to już historia na inny materiał ze świata Elden Ring. Wielka wojowniczka Malenia to z pewnością jedna z najbardziej rozpoznawanych postaci ze świata Elden Ring. Nie tylko przez wysoki poziom trudności pojedynku z nią w czasie rozgrywki, ale też ze względu na historię postaci i bardzo duże znaczenie jej czynów dla ziem pomiędzy. Wszakże pomimo wielkich przeciwności losu, bohaterka staje się herosem znanym w całej krainie. Jeżeli przygotowany materiał przypadł Ci do gustu i chciałbyś zobaczyć więcej filmów z cyklu Eldeński Lore w 5 minut, to koniecznie daj mi o tym znać, pozostawiając łapkę w górę i klikając subskrypcję. A tymczasem do usłyszenia!